Szanowni Państwo, bardzo bym chciał zaprosić do mnie i powitać w Zakopanem pana prezesa KS Cracovia, pana Mateusza Drożdża. Przywitajmy go. Podziękowania dla klubu i dla całego sztabu Cracovii za chęć przyjazdu po raz pierwszy do Zakopanego na spotkanie z fanami piłki nożnej. Panie prezesie, bardzo proszę o parę słów do młodzieży.
Dzień dobry, witamy Was serdecznie. Ja długo nie będę, bo główni bohaterowie tutaj siedzą i już na Was czekają. Cieszymy się, że możemy z Wami tutaj być i powiem krótko, że życząc Wam wielu sukcesów też naukowych i sportowych, zapraszamy Was na mecze Cracovii i miłego spotkania i do zobaczenia na Cracovii. Dziękuję.
Cześć wszystkim, ja mam na imię Emilka i bardzo serdecznie chcielibyśmy tak oficjalnie Was powitać na pasiastej wizycie. Dzisiejsze spotkanie to będzie wyjątkowa okazja na to, aby porozmawiać troszkę o naszym klubie, o Cracovii z ponad stuletnią historią. Otar Kakabadze, nasz kapitan występujący na pozycji prawego obrońcy, a naszym drugim gościem jest Filip Rózga, pseudonim Bułki, ze względu na swoje zawzięcie i pełne zaangażowanie w I to dlatego ma tutaj swój pomnik. Co ciekawe,
Piłkarze, którzy są dzisiaj z nami.
Filip Rózga i Kakabadze. Dobra. Okej, dobra. Sędzia zarządził.
Mogą grać w całej
Odpowiedź.
Emma
Parada.
Portugal. Zakopane. Marek Krzysiek Skrót.
Dobra, ostatnie
I can say it was difficult questions. There was a lot of funny questions.
Te pytania są takie w zasadzie klasyczne zawsze, że jaki jest ulubiony klub.
Special questions that they had, it was when we started our football career. They are really interested in that and they want to know how we started because they have same age like we had the moment when we start our career. So was really nice, to be honest. My first experience, like this kind of like first time with so many kids around, they are making like asking questions, listening to you, a lot of signatures, a lot of photos, a lot of people. So I'm really happy and thanks them for coming.
Szczerze jestem bardzo szczęśliwy z tej dzisiejszej wizyty, ponieważ dużo dzieci, które chcą widać, żeby takie spotkania było jak najczęściej, żebyśmy przyjeżdżali jako piłkarze, dawali im wskazówki, jak pracować i żeby ich rozwijać.